Rozpoczynamy siódmą serię Orlen Superligi Piłkarek Ręcznych. Jesteśmy w Elblągu, gdzie start podejmuje Młyny Stoisław Koszalin. Grzegorz Chodkowski, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na to spotkanie. Wysoko wyszła Małgorzata Ciąćka i obroniła rzut karny. Brawo dla bramkarki Startu, a po drugiej stronie drużyna też nieobliczalna. Tymczasem bardzo dobra gra przez koło. Jest bramka Polańska! Piękna bramka z odchylenia, z wyskoku Elblążanki Moniki Bansilon. To jest jedna z dwóch Brazylijek. Świetnie teraz Macedo gra na koło. Drugie takie zagranie w ciągu 2 minut. Bardzo dobrze Grabińska, ale świetnie teraz Macedo, ale obroniła to Natalia Filończuk. Z drugiej linii, ale prosto w blok. Rzucała Dominika Szynkaruk, będzie kontra. Zamieniona na bramkę przez Nikolę Głębocką. Wydawało się, że straciła impet ta akcja. Tymczasem mecz toczy się dalej. Próba rzutu z drugiej linii znów nieskuteczna. Dominika Szynkaruk, druga taka sytuacja. Tymczasem bramka, do tego wykluczenie dla Bajrak. No jest bramka, wreszcie została na boisku Bansilon. No i w krótki róg trafiła Mączka do Rycharskiej. Rycharska bardzo dobrze, no trzeba może grać właśnie przez dokładnie 2 razy więcej bramek. I do tego jeszcze strata Koszalina, będzie kontra zamieniona na bramkę. Piłkarki ręczne. Tymczasem Stapurewicz z 10 metra, bramka na 12-6. Rycharska. No dzisiaj nie idzie, jeśli chodzi o rzut z drugiego linia. Tylko minus 4, a może się zrobić znów plus 6. Wołoszyk, Stapurewicz z 9 metra w okienko, pięknie po długim rogu, zmylona Natalia Filończuk, no ale to jest, proszę Państwa, połowa, pierwsza połowa pierwszego meczu siódmej serii. Ten rzut z czystej sytuacji, bo pięknie to wszystko zrobiły w ataku Elblążanki. No teraz dopiero za trzecim razem Radojcic pokonana przez Bajrak. Miała 31 minut, ale oczywiście ona jest nieskuteczna, bo to Barbara Choromańska. My zapraszamy Państwa do wspólnego wyboru gracza meczu w aplikacji Orlen Superligi. Bansilon, mocne wejście w obronie, będzie kontra, a jak kontra, to Zaleśny tym razem do pustej bramki. Mączka, znów Nowicka, szuka swojej szansy. Będzie rzut ze skrzydła i rzut skuteczny.
Jeszcze kolejny atak Elbląga. Bardzo dobra współpraca drugiej z pierwszą linią, ale muszą coś zrobić. Dopiero teraz z Koronką. Taką właściwie dwójkową akcję grały między sobą Mączka i Polańska. To jest drużyna z dużym potencjałem, która może jeszcze namieszać. Na pewno może nie walczyć o medale. Ta wypracowana przewaga wróciła do tego poziomu właśnie. Teraz Bajrak w swoim stylu lubi wejść po krosie. Tymczasem Zaleśny na 18-24. No, w dzisiejszym spotkaniu mnóstwo fajnych obron tej dziewczyny. Dodatkowo Głębocka na 27-20. Brawo dla zawodniczek i dla działaczy. Ciekawie skonstruowana drużyna. Bardzo dobrze, mądrze budowany klub w Wielkopolsce. Tymczasem Hanna Rycharska na 22-28. No a nieciekawa sytuacja Młynów Stoisław Koszalin. 2 punkty i zostają na dziewiątej pozycji. A jeszcze przecież mecz Szczypiorna Kalisz. No zobaczymy. Z Jarosławiem u siebie może się Kalisz właśnie odblokuje. Może ta porażka skutkować nawet spadnięciem na ostatnie miejsce w tabeli. Ale prosto w ręce Adanowicka do Witorii Macedo. Nie ma już gola, raczej nie zaliczą tej bramki. No tymczasem MVP spotkania. Prawe skrzydło Tacjana Pachrabickaja. I bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanego sobotniego wieczoru i udanej niedzieli, a potem dobrego nowego tygodnia. To wszystko z mojej strony. Do usłyszenia, do zobaczenia.